Dzień dobry, Jan Piński. Witam na moim kanale. Dziś Państwu opowiem o tym, dlaczego Andrzej Duda jeszcze nie siedzi. To jest oczywiście taki duży skrót myślowy, ledwo skończył kadencję przecież 6 sierpnia, ale jako prezydent dopuścił się szeregu przestępstw i to naprawdę bardzo poważnych. To nawet nie jest jakaś moja opinia, bo to zawsze można zbyć, że to jest jakaś tabloidowa pogoń za sensacją, że oczywiście Andrzej Duda jako polityk podejmował kontrowersyjne decyzje, ale to się wszystko mieści w ramach sporu politycznego. No to się nie mieści. Andrzej Duda razem z Jarosławem Kaczyńskim powinni odpowiadać z artykułu 127, czyli za zamach. I tutaj na ustrój Rzeczpospolitej, tutaj kara jest od 10 lat pozbawienia wolności wzwyż. W tą historię to opisał w takim, niektórzy to uważali, że to jest prowokacja wręcz, felietonie profesor Wojciech Sadurski. Po prostu napisał taki akt oskarżenia. Oskarżam Andrzeja Sebastiana Duda, urodzonego 16 maja 1972 roku w Krakowie, o to, że pełniąc funkcję prezydenta RP dopuścił się bezprawnej zmiany konstytucyjnego ustroju Rzeczpospolitej Polskiej, podważając zasadę podziału równoważenia władz Konstytucja RP, a w szczególności podpisując liczne ustawy zmieniające ustrój państwa w drodze niekonstytucyjnej, m.in. ustawę o ustroju sądów powszechnych, o Sądzie Najwyższym, o Krajowej Radzie Sądownictwa, czym popełnił delikt konstytucyjny, a także naruszył artykuł 127 Kodeksu Karnego zamach stanu. To dopuścił się licznych przestępstw przekroczenia uprawnień funkcjonariusza publicznego, m.in. usiłując ułaskawić osobę przed wydaniem wobec nich prawomocnego wyroku, a także przestępstw niedopełnienia obowiązków przez funkcjonariusza publicznego, m.in. poprzez uporczywą odmowę odebrania przyrzeczenia od prawidłowo wybranych sędziów Trybunału Konstytucyjnego, czym popełnił delikt konstytucyjny i przestępstwo z artykułu 231 Kodeksu Karnego. Tu znowu jest przekroczenie uprawnień przez funkcjonariusza państwa. Andrzej Duda był jednym z najgorszych polskich prezydentów, być może najgorszym w ogóle, bo rozmontował konstytucję, która Polakom pozwoliła być jednym z najszybciej bogacących się narodów świata. W niektórych statystykach wyprzedzają nas Chińczycy, w innych jeszcze jedno państwo, natomiast jest to bez wątpienia ścisła czołówka. Jeżeli coś pozwoliło nam się tak bogacić, pozwoliło nam najszybciej w naszej historii redukować braki w bogactwie do zachodniej, w sumie najbogatszej części świata, czyli Europy Zachodniej, to raczej należało to zachować. Tymczasem w imię partykularnych, osobistych interesów, chęci zachowania władzy, tak naprawdę zlikwidowania wolnych wyborów, Andrzej Duda dopuścił się naprawdę szeregu przestępstw. Jeszcze raz to powtórzę. To są przestępstwa kryminalne, nie tylko rzeczy, które są ścigane przez Trybunał Stanu. Trybunał Stanu to jest taki sąd dla polityków, on może zakazać kandydowania, może nakazać utratę odznaczeń. Generalnie jest to taki lajtowy sądzik. Nikogo zresztą w Polsce poważnie nie ukarał Trybunał Stanu. To była taka też atrapa, można powiedzieć, sprawiedliwości. I najbardziej przykre jest to, że dopiero po tą kwestię zamachu stanu, chociaż tak śledztwo tak się nie nazywa, sięgnięto dopiero w maju 2025 roku, kiedy zaczęto badać odpowiedzialność Beaty Szydło za to, że nie opublikowała wyroku Trybunału Konstytucyjnego, który delegalizował, znaczy unieważniał wybór trzech fałszywych sędziów PiSu. Temu wszystkiemu patronował Andrzej Duda. Brak takiej jasnej woli powiedzenia, że Andrzej Duda poniesie odpowiedzialność, jest demoralizujący. Wiadomo, że to może potrwać, ale ci, którzy rządzą, powinni powiedzieć jasno. Andrzej Duda musi się spotkać nie tylko z Trybunałem Stanu, ale również z prokuraturą. Jarosław Kaczyński nawet parokrotnie w latach 2022 bodajże, być może coś wcześniej, powiedział, że zmieniliśmy w Polsce ustrój. Dopiero potem ktoś go kopnął tak mocno i tłumaczy mu: chłopie, ty się przyznajesz do popełnienia zbrodni. I on zaczął tam potem łagodzić te słowa. Szanowni Państwo, historia ekspert. Od wczoraj w sprzedaży komunista Piłsudski, bardzo mocna historia. Cztery portrety Marii Walewskiej. Kim była najsłynniejsza Polka we Francji? Matka jednego z synów Napoleona, którego ród żyje do tej pory, hrabiego Walewskiego, który był, uwaga, ministrem spraw zagranicznych Francji, który miał przyjemność podpisać pokój po wojnie krymskiej, który Rosja bardzo dużo dostała po nosie. Polecamy oczywiście naszą książkę Jak PiS sfałszował wybory. To jest, szanowni państwo, książka, która szokuje, dlatego że ona nie sprawia się, w większości nie składa się z rzeczy, które są ściśle tajne, tylko one są zebrane w jednym miejscu. PiS po prostu systemowo fałszował wybory od 2018 roku. No jest problem z tym, dlaczego nasza władza po prostu była tak nieogarnięta, że dała się ograć.
Zanim przejdę do dalszych punktów, jeszcze Państwu zarekomenduję potężnego geja Kaczyńskiego. To też jest naprawdę duża porcja i rozrywki, i też wiedzy na temat tego. To jest studium przypadku, jak zwykle taka psychologiczna analiza człowieka, który jest mały, mściwy, ma o sobie wielkie mniemanie, pogardza ludźmi, ale potrzebuje mieć potwierdzenie tego przemocą. To nie jest człowiek, który ma taki charyzmat, że jak to ktoś kiedyś mówił, jak buduje pomniki, to budujcie je takie, których nie trzeba pilnować. A przecież umówmy się, jak stawia pomniki bratu bliźniaku, to tak jakby stawiał pomniki sobie. Liczba tych nieodebrania ślubowania od trzech prawidłowo wybranych sędziów w 2015 roku, ale również podpisanie nowelizacji ustawy o Krajowej Radzie Sądownictwa, które są niezgodne z konstytucją w sposób oczywisty. On przerwał kadencję konstytucyjnego organu państwa po to tylko, żeby jak najszybciej obsadzić i zacząć przyjmować sądy. Za ten czyn, kwalifikując go w tej takiej łagodniejszej wersji, jest do 10 lat więzienia, 231, no ale jeżeli wjedzie ten paragraf, o którym mówił pisał profesor Sadurski, no to będziemy mieli od 10 lat wzwyż. Na razie jest to postępowanie dotyczące braku publikacji wyroku Beaty Szydło. Jest bardzo przykre, że sobie zawłaszczyli to postępowanie prokurator Ostrowski razem z Bogdanem Święczkowskim, który doniósł na to, że ktoś robi zamach stanu. To jest bardzo zabawne, kiedy złodziej krzyczy, że prawowity właściciel, próbując odebrać skradzioną rzecz, dokonuje kradzieży. Mówił o tym, o tej odpowiedzialności Andrzeja Dudy parokrotnie na swoim kanale Roman Giertych. I mówił, że będzie starał się po prostu ze wszystkich sił zmobilizować obóz rządzący, aby tą odpowiedzialność, aby te konsekwencje zostały wyciągnięte. Jest taka niechęć wśród prokuratorów zajmowania się byłymi prezydentami. Rozliczeń domaga się nie tylko 10 milionów wyborców. Tu też trzeba, Państwo musicie zrozumieć, że nie może być tak, że łamanie prawa będziemy ścigali w zależności od woli demokratycznej. Tym bardziej, że mamy dzisiaj pełniącego urząd Karola Nawrockiego, co do którego powołania jest gigantycznie dużo wątpliwości. I pójście prawnie po Andrzeja Dudę będzie miało walor ostrzegawczo-wychowawczy, to znaczy Karol Nawrocki, widząc, że Duda jest ścigany za swoje przestępstwa, za swoje nadużycia władzy, będzie musiał bardzo mocno kalkulować, tym bardziej, że cały czas, niech Państwo pamiętajcie, Waldemar Żurek powiedział, że ja mu wierzę, że on zrobi wszystko, żeby wyjaśnić sprawę oszustw wyborczych. Prawnicy Dudy oczywiście stoją na stanowisku, że po pierwsze on nie popełnił żadnych przestępstw, a po drugie, że za czyny popełnione w czasie kadencji może tylko odpowiadać przed Trybunałem Stanu. No gdyby tak było, to tak naprawdę Duda pozostałby bezkarny. W ciągu całości działania historii Polskiego Trybunału Stanu było tylko dwóch skazanych i to w ogóle było takie kosmetyczne wyroki, praktycznie kompletnie niedziałające. Ten Trybunał Stanu w obecnym kształcie gwarantuje bezkarność polityków. Natomiast zamach stanu zawsze jest penalizowany. Szanowni Państwo, moment, w którym PiS zmienił sposób funkcjonowania państwa bez większości konstytucyjnej, w której zlikwidował niezależność sędziów, powołując organ złożony z 16 sędziów wskazanych przez partię polityczną. Coś, co jest absolutnie niedopuszczalne, bo ci ta szesnastka sędziów następnie zdemolowała wymiar sprawiedliwości, powołując swoje klony skażone brakiem niezależności. Kaczyński oczekiwał, że w ten sposób będzie robił z Polski Rosję. Niestety to jest zaplanowana franczyza. Ja muszę Państwu powiedzieć, że nie tylko Jacek Kurski wzorował się na rosyjskiej telewizji, tworząc swoją telewizję. Dosłownie. Na temat formatów, na temat w ogóle tematów, którymi uderzał w opozycję. Sposoby i techniki walki z opozycją były wprost brane z Rosji. O tym pisze polska kolumna Putina. O przede wszystkim przeszczepianiu systemów. W Rosji nie ma czegoś takiego jak sprawiedliwy proces. Po prostu sprawa procesu to jest sprawa pomiędzy państwem i obywatelem, który złamał prawo. Jeżeli prokuratura oskarża człowieka o popełnienie przestępstwa politycznego, to jest już on skazany. Tutaj sąd musi tylko i wyłącznie dobrać wymiar kary i to też czasem nie ma, w zależności od poziomu tej zbrodni politycznej, to albo ma instrukcję, albo stara się wykazać. W każdym razie Prokuratura i sądy w Rosji działają wspólnie. Dokładnie tak samo, jak działały w PRL-u. Zdarzają się oczywiście jakieś tam chlubne wyjątki, ale zaraz taka zakała wypada przez okno albo w najlepszym wypadku zostaje przewieziona do psychiatryka, ewentualnie zrujnowana i wyrzucona z roboty. W Rosji ta korupcja instytucjonalna powoduje, że ludzie władzy są bezkarni. Jeżeli spojrzycie na to, co się stało zaledwie w ciągu 6 lat kontrolowania sądów, okazało się, że ludzie tacy jak Ryszard Czarnecki, prominentni politycy PiSu, byli kompletnie bezkarni. Wiadomo było, że okradał Parlament Europejski, wiadomo było, że został na tym złapany przez międzynarodową organizację OLAF. I co? I nic. Jerzy Ziarkiewicz, po prostu koleś, który do tej pory jest bezkarny, były prokurator, grozi wszystkim, którzy zajęli jego miejsce, odgraża się, że jeszcze wróci. Ludziom, którzy pracują razem z nim w prokuraturach, każe do siebie mówić szefie. No, facet po prostu chował wszystkie przestępstwa PiSu do tego stopnia, że mu się nie mieściły w gabinecie i zaczął przenosić je do garażu. Realnie facet przez te 2 lata nie poniósł żadnej odpowiedzialności. To jest właśnie państwo, które stworzył Andrzej Duda. On nawet w sierpniu, tutaj akurat to jest taka niekonstytucyjna ustawa, no trudno pewnie będzie mu za to postawić zarzuty, ale oczywiście podpisywanie ustawy polegającej na tym, że uwaga, jest jakaś szansa, że możemy przegrać wybory, to na wszelki wypadek zróbmy tak, że przenieśmy wszystkie kompetencje do prokuratora krajowego i powiedzmy sobie tak, że prokuratora krajowego bez zgody prezydenta nie można odwołać. Jest to wykastrowanie prokuratora generalnego z pełnomocnictw, oczywiście nielegalne. Wiecie Państwo, cała ta historia o odpowiedzialności Andrzeja Dudy, przypomnienie tego, jest takim naszym wołaniem. Dla tych z Państwa, którzy nie czytali, to ja przypomnę oczywiście książkę, która miała właśnie pokazać. Książkę Aleksandry Sarny, Debil, studium przypadku. Książkę, która pokazuje, że można być prezydentem przez 10 lat i się niczego nie nauczyć. Można być prezydentem, który bardziej przejmował się tym, że ktoś w komentarzu politycznym nazwał go debilem, niż to, że zarzucał mu zbrodnię polegającą na tym, że dokonał zamachu stanu, że zmienił konstytucję, że po prostu okazał się być gigantycznym przestępcą, bo przestępstwo zamachu stanu to jest zbrodnia, to jest mało jest rzeczy w kodeksie karnym tak mocnych. I to jest takie, to jest to memento, szanowni państwo, że prokuratura była na tyle odważna, żeby ścigać Żulczyka za napisanie komentarza, który spuentował słowem debil, a jednocześnie ta sama prokuratura nie podejmowała żadnego śledztwa wobec, uwaga, Ani wobec Dudy, który się dopuścił tego, ani wobec tych, którzy mu to zarzucali. Szanowni Państwo, jeżeli ktoś zarzuca urzędującemu prezydentowi zbrodnię w postaci popełnienia zamachu stanu, zbrodnię w postaci, no, za którą się karze minimum 10 latami więzienia, no to jeżeli go pomawia, no to też się należy ściganie, a nikt nie ścigał za to obrazę. I to taka bardzo ciekawa opowiastka. Szanowni Państwo, pamiętajcie też o historii na weekend. Ja Was też zapraszam na moją stronę Jan Piński o historii. Naprawdę wpadnijcie, znajdziecie tam kupę ciekawych historii. Teraz jest o bandytach Piłsudskiego, o ludziach, którzy bili na jego zlecenie, od chociażby autora słynnej kariery Nikodyma Dyzmy. Mało osób o tym wie, ale to Józef Piłsudski był pierwowzorem Dyzmy. Tu macie Państwo kochankę, tajemnicę kochanki Piłsudskiego, a ja mówię Wam do zobaczenia.